Jestem w Morągu. Dzisiaj, dzisiaj przejeżdżam ścieżką rowerową, której pewnie jeszcze nie ma. Między Morągiem a Ornetą wzdłuż starego nasypu kolejowego. Za mną stacja kolejowa w Morągu. Niestety źle pojechałem początkowo, bo troszeczkę w ogródki działkowe się wpędziłem, ale wędkarze mnie przeprowadzili. Pierwszy relikt przeszłości. Proszę Państwa, tu nawet jest ścieżka po tym szlaku. Szlak zielony. Super. Najlepsze jest to, że pada deszcz w ogóle. Masakra. Nie wiem, ile w końcu jest stopni, ale deszcz. No coś mokrego pada, no. Tragedia. A do domu jeszcze kurczę trzydzieści pięć kilometrów. Niezbyt to różowo wygląda. Jestem kawałeczek za Morągiem. No jak widać, szlak rowerowy biegnie sobie po nasypie. Idealnie, fantastyczne miejsce. No czasami jest trochę nierówno, jakie są dziurki takie drobne, ale no, że tak powiem, no nie ma się co czepiać. Sporo fajnych punktów orientacyjnych, łatwo się tutaj odnaleźć. Taka ścieżka Orneta Lidzbar, Orneta, przepraszam, Orneta Morąg miałaby ten urok, że po pierwsze można by było sobie rowerkiem spokojnie dojechać do Miłakowa nad jezioro. Tak, można by było pojechać nad jezioro Narie. Tutaj od Morąga wiedą piękne szlaki dookoła jeziora Narie. W tamtym roku z grupą Olsztyn aktywnie taki, taki szlak przejechałem. Super, super sprawa. No i super ludzie z Olsztyna, bo, bo wynajdują takie miejsca. Mam nadzieję, że, że może ten filmik zainteresuje, zainteresuje ich do tego, żeby przejechać tutaj sobie tym odcinkiem, bo naprawdę jak na razie jest to zacny melanż milordzie. Naprawdę, no, jako region turystyczny nie mamy się czego wstydzić w stosunku do Europy i, i trzeba tylko to wykorzystać. Mam nadzieję, że, że pomysł, aby połączyć te, te ścieżki i spiąć to taką, że tak powiem, klamrą przy, przy moście na Pasłęce, znajdzie, że tak powiem, zainteresowanie i zrozumienie.
Dojeżdżam tutaj do jakiejś drogi asfaltowej. Nie wiem dokąd, nie wiem skąd. Po lewej stronie tam biegnie droga na Ornetę. Jestem blisko, blisko w, w każdym razie tutaj szlaku. Jest super, super fajnie. Dzisiaj nie jestem tak zmrożony. I mam nadzieję, że, że nie będę. O, tutaj przejeżdżam teraz na jakimś, na jakimś fajnym tu przepuściku jestem dużym. Powiem wam, że możecie siedzieć w domu, możecie marudzić, ale jak wyjdziecie, to o, to nawet koniki. Piękna sprawa. Tutaj kawałek metrów ze sto dalej. No prawdopodobnie albo peron, albo rampa. Coś jeszcze zostało z tego. A tam, moi drodzy, mamy bardzo fajne widoczki. Ładne gospodarstwo. Stare kamienie niemieckie na zakrętach przy, przy górkach, tak jak były. O, mamy jeziorko. Pięknie. Widoki super. Niebrzydowo. Wioseczka. Takie tu mamy mamy piękne piękne widoczki. Dróżka dalej dalej biegnie sobie takim oto duktem. Fajnie, pięknie. Ruszam dalej. Co jest stamtąd szlakiem czerwonym do Ponar cztery kilometry. Szlak czerwony biegnie tutaj drogą asfaltową bodajże, ale ja tędy nie pojadę. Pojadę prosto yy, duktem kolejowym. Zobaczymy, dokąd mnie ta dróżka zawiedzie. Troszeczkę zimno się robi, mokro, siąpi coś. Wszystko jest tu zmarznięte. Obok idzie droga, bliziutko. Piękne, piękne miejsce. Ja jestem cały po upadku. Noga przestaje boleć. Pędzę dalej. Nawet nie wiem, która jest godzina. czternasta. To jeszcze półtorej godziny i ciemno. Akurat. Gdzieś tam będę wtedy w okolicach, w okolicach Głodówka, a potem jakoś sobie pocisnę. Ścieżki są niesamowite. Poza pięknymi lasami mamy piękne widoki i tam dalej jest jezioro. Odbijając tutaj chwilę wcześniej w lewo, można było sobie dojechać nad piękne jeziorko, poplażować. Super, super naprawdę widoki. No.
Kawałeczek odcinka, który, który w okresie niemrozowym pewnie jest nieprzejezdny, bo rów, który tu był po prawej stronie, jest zapchany, z lewej strony jest zapchany, woda stoi na środku. Bardzo niewiele pracy trzeba, żeby to było przejezdne. Można także puścić to górą. O, jakiś ładny ptaszek pojechał. No zaraz muszę tym lodem pocisnąć. Nie wiem, ile go tam jest, no ale może spróbuję kamerować. Wybaczcie, że trzęsie. Ale, ale ciężko. No i kolce na tym to by było złoto. Chmury zmęczone niosą mrozy i śnieg. Gwiat gwiżdże w nieszczelnych futrynach. Kolejny raz pociąg spóźnia się, znak, że znowu zaczyna się zima. No pociąg tu się spóźnia od wielu lat. Ścieżka wróciła, że tak powiem, do właściwej jakości. Widoczki są bardzo piękne. Odcinek ciężki był, no gdzieś, nie wiem, pięćset metrów miał, może mniej. Tu mamy, tu mamy naprawdę bardzo fajne, fajne miejsca. Fajne, fajne widoki, górki, góreczki. Tu tylko przyjeżdżać i jeździć i śmigać, bo naprawdę warto. Po takich terenach, no szkoda, że to jest takie, że tak powiem, no nieodkryte wszystko, tak? Mam nadzieję, że, że parę osób po mnie przyjedzie tutaj i, i, i kurczę, i powiedzą, że faktycznie jest fajnie i że warto, warto propagować ten odcinek. Właśnie przejechałem sobie fajny wiadukcik. Mamy tutaj nasz samotny komin. Ale nie wiem, czy to, co tutaj widzimy, czy to nie jest wioska Henrykowo, bo ścieżka biegnie sobie tu pięknie, pięknie przed siebie tutaj zacnym szlakiem, a tam widzimy Miłakowo. A dwa kilometry od Miłakowa w tą stronę jest wieś Henrykowo, więc to może być Henrykowo. Tak, jestem, jestem ciekaw. Ruszam dalej.
Patrzcie, jakie duże. Woda się leje górą, ale kurczę. Co tu bóbr zrobił? Skubany. Ta woda się... On zrobił gdzieś zaporę wcześniej. Woda się wlewa na bok. No kurczę, sam jestem ciekaw, jak to jest zrobione. Takiego dużego jeszcze nie widziałem. Pieski szczekają. No to... To nie przepuści kto. Moi drodzy, to całkiem sporych rozmiarów mostek. O, jaki duży? To chyba płynie Miłakówka, tak mi się wydaje. Na której kawałek dalej, za Głodówkiem, Niemcy zrobili elektrownię wodną. Na takiej małej rzeczce. Aż to kurczę mądre zwierzę ten bóbr. Miłakowo do Głodówka. Na początkowym odcinku ścieżka wygląda w ten sposób. No niesamowicie. Piękna sprawa. A ja kurczę tyle lat asfaltem jeździłem. Filmiki z okolicy. O, ścieżynka. Stamtąd biegnie. Biegnie tam, tu. Nie. Tutaj mamy działalność bobra. I to świeżynka jakaś jest. Tutaj mamy yy, dolinkę Miłakówki bodajże. Jaki piękny wiadukt. Super. Taka miejscowa. Duży. Zaczyna zmierzchać. Poznałem właśnie yy, miejscową, że tak powiem, traperkę, panią Patrycję z pieskami. Yy, chodziła sobie szlakiem. Yy, widzę bratnia, bratnia dusza zainteresowana turystyką w regionie, tak samo jak i ja. Yy, też widzę głowa pełna pomysłów. Patrzcie, jak tu jest pięknie. Tu są mostki za mostkami. Rzeczka sobie płynie. No jest, jest naprawdę, jest naprawdę fantastycznie tutaj. Jeden mostek, drugi mostek, tam, tu. No na ten nie będziemy schodzić, już poprzednio oglądaliśmy.
No i mamy tutaj, moi drodzy, no naprawdę piękny szlak, gotowy do, gotowy do użytkowania, oznakowania i polecam wszystkim tutaj naprawdę podjechać, bo, bo jest, jest super. No a ja co? Ja sobie, sobie troszeczkę moknę powoli, bo się siąpi. Jest na plusiku i się siąpi. Tyle na tyle. Kolejny relikt przeszłości naszej warmińskiej. Ale nie, to chyba to chyba jeszcze nie ten wiadukt. Chyba jeszcze jeden będzie, bo tu widać z góry chyba nieużytkowany. Chociaż grom wie. Tak, głodówka. No i tutaj, tu niestety szlak się kończy. Najlepszą opcją jest opcja przejazdu w tamtą stronę. Do Pasłęki, do Podąg. Ewentualnie można zrobić tak jak ja. Pojechać po polu. Za chwilę zdam relację. Hulaj dusza, piekła nie ma! O Jezus Maria. Dobrze, że zmarznięte jest. No nie ma większego problemu, żeby po tym jechać, choć telepocze mocno. Telepocze mocno. Fantastyczna trasa. Uff. Jedziemy, jedziemy. Lubię mówić do siebie w liczbie mnogiej. Ślady zwierząt, sarenki hasają tutaj, widać no jakieś jeziorko. Fajnie. Ścieżka wychodzi stamtąd. Ileż to by trzeba było pracy, żeby to zrobić. Trochę krzaków wyciąć, wyrównać. Tu mamy drogę do trasy Orneta-Miłakowo.
Ja pojadę sobie tam, a przyjechałem stamtąd z pola. Ominąłem ten zarośnięty kawałek. Są drogi, jest pięknie. Trzeba to eksplorować, jest fajnie. To zarośnięte, ale jest równo. Wystarczyłoby przejechać tutaj zwykłym spychaczem, ten troszeczkę syf zepchnąć i zostawić to, zostawić to, przejechać ewentualnie jakąś ubijarką, walcem. Wystarczy. Nic więcej nie trzeba. Wszystko wyprofilowane, woda nie stoi, wspaniałe miejsce. Tam na dole mamy jakieś zagłębienie, jakiś strumyczek chyba tam płynie. Robi się ciemno, ale jest pięknie. Zmierzcha. Widoki przednie. Czas na herbatę. Rower jest na dole. Wszedłem sobie, wszedłem sobie na górę, co by popatrzeć. Popatrzeć. Zachód słońca już był, jest daleko za plecami. Mam palniczek, mógłbym sobie podgrzać herbę, ale jeszcze nie czuję się jakoś zbytnio ani wygłodniały, ani zmarznięty dzisiaj. Fajna trasa. No, za mną, za plecami biegnie stary nasyp. Naprawdę bardzo niewiele pracy. Akurat to jest odcinek ostródzki, no ale bardzo niewiele pracy, żeby, żeby to zrobić. Myślę, że wspólnym wysiłkiem, kurczę, ludzi z jednego i z drugiego powiatu można by było zrobić naprawdę, naprawdę coś, coś fajnego. Połączyć Lidzbark przez Ornetę z Morągiem i połączyć to jeszcze przez Ornetę z Wilczętami, taką literką Y, a przez, przez Wilczęta, yy, Młynary Wilczęta, Pakosze, Pieniężno, Górowo Iławeckie. Będzie szła ścieżka międzynarodowa. Wspaniała ścieżka. Warto się do tego podłączyć. Może coś dzisiaj jeszcze nagram, nie wiem, czy coś będzie widać. Jedzie jakiś samochód, o, jakieś ptaszyska latają. Piękny widok. Piękny widok. Warto tak czasem sobie pojeździć. Poodpoczywać trochę. Mimo tego, że jestem cały oblepiony jakimiś dziadami w ogóle. Na dole śpi mój przyjaciel. Herbatka od mamy zacna. Bardzo zacna. I gorąca jeszcze. Jeszcze jest, jeszcze jest gorąca. Zdrowie. Co może być lepszego niż spędzenie sobie w ten sposób paru godzin w tygodniu? Jaki może być lepszy odpoczynek? Nie może być. Jeszcze jedną porcyjkę. Trochę na potem.
Każdy, kto chciałby w sposób historyczno-turystyczny spędzić weekend, poznając okoliczne szlaki, tudzież, tudzież jakieś fajne miejsca, zapraszam. Szalony, szalony rowerzysta dziewiętnaście osiemdziesiąt trzy małpa gmail kropka com. Piszcie, możecie wrzucić, jak ktoś ma jakieś znaki, sygnały na temat jakiegoś fajnego miejsca. Chętnie pojadę, chętnie zobaczę. Pół świata zwiedziłem, a, a terenu dookoła tak naprawdę nie znam w taki sposób, w jaki bym chciał go znać. Zwłaszcza, że jest co tu oglądać. Trzeba tylko umieć to sprzedać. Na zdrowie. Nic nie widać, wiem. A tutaj skręcę w dukt leśny i pojadę tym, tym duktem leśnym sobie, sobie przed siebie. Nie chce mi się po tym asfalcie jechać, tu lasem będzie kilometr dłużej, ale spokojniej. Tyle na tyle. Kiedyś w tym budynku po lewej stronie był szewc, pamiętam, mały byłem, to poszedłem z ojcem i naciągnąłem go na dzwoneczek. A tu mamy wjazd w górę w kierunku kościoła i naszego, naszego centrum i starówki. Miejsce kręcenia wielu filmów, w tym ostatnio rewelacyjnego filmu Róża. Fajnie. Jedziemy dalej. Tu, gdzie stoi to drzewo, lata temu był, stał sobie, stał sobie budynek. Tam mamy kościół, nie wiem, czy go widać. Po lewej stronie kiedyś był wielki młyn, który się spalił. No i mamy naszą ornetę. Fuh, ciężko tak na koniec dnia. Pod górkę jeszcze. O, pani właśnie co poszła, stanie się gwiazdą Hollywood. Tu mamy nasz kościół. Tam wysoko jest wieża, pewnie jej nie widać, ale jest fajnie.
A tu retusz. Ostatni łyk herbaty. Zacna. Zacna herbata. Ładna ta orneta, co? Tyle na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.